Przez ostatnie lata na rynku konsol było bardzo stabilnie. Właściwie tylko trzy firmy miały znaczenie: Microsoft, Sony oraz Nintendo. Microsoft i Sony tłukły się o główny rynek konsol, które mają taką większą moc obliczeniową, natomiast Nintendo przejmował rynki bardziej eksperymentalne oraz przenośne. A tutaj nagle pojawia się Google i mówi, że robi tak jakby konsolę, z tą różnicą, że ta konsola to tak naprawdę będą ich serwery i wszystko będzie streamowane. Sam koncept wydaje mi się trochę dziwny, biorąc pod uwagę, jakie niesamowite opóźnienia powoduje sieć i jakie słabe łącza internetowe ludzie mają. Nawet nie wiem, czy ja z nawet takim dobrym internetem, który mam tylko po to, żeby być w stanie streamować, i czy udałoby mi się grać w tych reklamowanych 4K? No nie wiem. Może by się udało, w końcu te algorytmy mądrzy ludzie wymyślali, może jakąś niesamowitą kompresję robią, albo przewidywanie ruchów graczy, czy coś w tym rodzaju. Więc to nie jest tak, że ten pomysł może nie wypalić moim zdaniem. Tylko wydaje mi się, że tutaj przede wszystkim nie chodzi tutaj o to, żeby strzelić się w rynek konsol. I też wydaje mi się, że nie chodziło tutaj o to, żeby przejąć rynek dystrybucji cyfrowej gier, na przykład od Steama, od Origina, od Epic Games Store, poprzez po prostu zmianę sposobu sprzedaży gier, poprzez właśnie streamowanie na bieżąco, integrację z YouTube'em, tego typu rzeczy. I podczas tej całej prezentacji, podczas której ta konsola została zaprezentowana, no konsola właściwie joypad oraz serwis do streamowania, zwróciłem uwagę na pewien szczególny element. Mianowicie była tam mowa, że każdy moment jest nagrywany, że można tak jakby robić sobie zapisy gier z danego momentu, że później można ten moment kontynuować i od razu to też każdy ten moment trafia do YouTube'a, jeśli chcemy. No i właśnie, wydaje mi się, że biorąc pod uwagę to, co Google robi w ogóle z tymi swoimi wszystkimi usługami, to tutaj Google Stadia akurat wpisuje się w ten schemat, za którym podąża cała reszta firmy. Żeby lepiej wyjaśnić, co konkretnie mam na myśli, zacznijmy od początku. W jaki sposób ten cały mechanizm ogólnie zapakowany jako Google Stadia działa? Gracz sobie wciska coś tam na kontrolerze i wysyła to do serwerów Google'a, co Google zapisuje. Następnie jest tam w tle sobie przetwarzana gra i który stan jest zapisywany przez Google'a, a następnie Google wysyła obraz do gracza, który potem naciska kolejne przyciski. Czyli to, co przede wszystkim odróżni to od innych konsol oraz od wszelakiego innego zbierania danych, to, że w każdej chwili, w każdej klatce Google ma stan, co się dzieje w grze oraz jak gracz zareagował.
Każda jedna klatka jest tak zapisana, że później można ją odtworzyć. Do tego zobaczmy jeszcze na jeden inny feature. Mianowicie jest taka opcja, że jeśli się zatniemy, to żeby nie wyłączać gry, nie zaglądać na YouTube'a, jak tutaj przejść dany moment, to na podstawie tego, jak przechodzili to inni gracze, Google Stadia będzie w stanie pokazać, jak to należy przejść. I właśnie to było to, co najbardziej mnie naprowadziło na ten mój trop, o co przede wszystkim chodzi w tym całym projekcie. Otóż, jeśli gracz próbuje rozwiązać jakąś zagadkę, nie może przejść, kombinuje i się zablokował. I potem prosi serwer Google'a: Google'u, pomóż mi, jak to przejść. To w takiej sytuacji Google ma trzy informacje. Po pierwsze, co się działo w grze, idealne odtworzenie stanu gry. Po drugie, jaka była reakcja gracza, co próbował robić, jak kombinował, jak tu rozwiązać jakąś zagadkę, jak coś przejść, jak danego bossa pokonać oraz kiedy gracz się poddał i uznał, że on już nie da rady, albo ona. Więc każdy jeden gracz zmienia się w testera. Przy czym te dane są o tyle lepsze, że są w formie cyfrowej i nie są objęte ludzką interpretacją. Można jeszcze do tych danych dorzucić tą interpretację, mianowicie gracz się zaciął, albo to jest taki moment, że ja chcę go pokazać i podzielić się z YouTube'em. Ale dane na temat tego, co gracz robi, dlaczego to robi oraz jak na to reaguje, są niesamowitymi danymi, którymi można nakarmić sztuczną inteligencję. Zobaczmy też na przykład, co Google robi z innymi projektami. Co robi na YouTubie? Automatyzuje tworzenie napisów na podstawie głosu. Automatyzuje filtrowanie. Automatyzuje rekomendacje. Automatyzuje moderację. Automatyzuje wykrywanie treści, które są objęte prawami autorskimi i autor sobie nie życzy tego, żeby ktoś używał bez zgody. Inny przykład. Wyszukiwarka. Automatyzacja wyniku wyszukiwania. Automatyzacja reklam. Do tego spójrzmy na przykład na samochody. Google Maps to też jest powiązane właśnie z tymi samochodami i z Google robi automatycznie jeżdżące samochody. Więc o co tutaj chodzi w tym całym projekcie Google Stadia? Nie chodzi tutaj o to, żeby wydoić z graczy, nie chodzi o to, żeby zebrać jakieś potajemne informacje rządowe i potem sprzedawać. Nie, bo w sumie kogo to obchodzi, czy akurat sobie grasz w Devil May Cry czy HuniePop. Oczywiście to, że Google chodzi o zbieranie informacji, to można było się domyślić, bo to właściwie jest wszystko, co Google robi. To jest najbardziej oczywiste dla wszystkich, że ola Boga, Google szpieguje, okropieństwo szpiegowskie, wielki brat patrzy. Ale te dane nie są zbierane tylko tak dla rozrywki. Więc co by tutaj można było zautomatyzować na podstawie danych, co gracz robi, co jest w danej grze, co sama gra robi, co wyświetla, co gracz wciska, jak gracz się komunikuje wtedy z innymi w przypadku gier wieloosobowych.
Ale spójrzmy na tą całą sytuację teraz z drugiej strony. Cały czas patrzyliśmy na to, jaka była reakcja gracza na grę. A tutaj, jeśli byśmy chcieli odwrócić ten proces, to jak tutaj zrobić grę, żeby gracz reagował w dany sposób? Postawcie się teraz jako deweloper, który wypuszcza grę na Google Stadia. To jakie informacje wtedy dajecie Google'owi? Dajecie informacje o całym kodzie gry. O wszystkim, co się dzieje w danym momencie. Jak dany kod powoduje reakcję gracza. Więc jeśli chcemy odtworzyć reakcję gracza, musimy umieć otworzyć kod poprzez sztuczną inteligencję. Tak więc to, że Google nie ogłosiło jakichś szczególnych ekskluzywów, to w sumie nie jest ważne. Również nie są zbyt ważne te całe informacje na temat tego, co robi gracz, bo to też nie jest takie ważne. Najważniejsze jest to, jakie gry tam wstawią deweloperzy. A sobie zaklepali dosyć sporo dużych tytułów, jak na przykład Doom albo Assassin's Creed. No tutaj już mogą zebrać dane na podstawie popularnych gier, ocenić reakcję graczy w każdym jednym momencie, znają recenzje z YouTube'a oraz wyników wyszukiwarki, więc wtedy Google będzie wiedziało, jak nakarmić sztuczną inteligencję, żeby robiła jak najlepsze gry. I wyobraźcie sobie wtedy, jak zupełnie zdominują rynek. Wtedy, kiedy inne firmy będą musiały powoli, powolutku robić grę, każdy jeden wzgórek muszą jakoś modelować albo wygenerować, jeszcze go jakoś przyprawić, żeby to nie był po prostu taki pusty kawał trawy, z którym nic nie można zrobić. I na takim wzgórkiem, z paroma budynkami, z paroma NPC-ami, z jakąś historią, cała armia deweloperów będzie nad tym pracować przez lata. A co zrobi Google? W kilka minut, jak nie w kilka sekund, wygenerują całą grę, która jeszcze dodatkowo, jeśli zbiorą na podstawie ciebie oraz podobnych ci ludzi dość informacji, będą w stanie zrobić grę idealnie dopasowaną pod twój gust. W której nie będzie takiego momentu, w którym się zatniesz, dlatego że będą wiedzieli, jakie momenty powodują, że gracz się zacina. Będą mogli natychmiastowo wygenerować grafikę, bo będą wiedzieli na podstawie różnych recenzji, ocen, reakcji graczy, tego, co recenzenci mówią w samych recenzjach, czy mówią na YouTubie, albo nawet nie mówią, tylko na podstawie reakcji twarzy, na podstawie tonu głosu. Na przykład na streamach są w stanie ocenić, który moment ma ładną grafikę, który moment ma ładną muzykę, który moment zrobił wrażenie fabularnie, albo pod względem jakiejś interesującej mechaniki. Jeśli Google wie, co to jest, co do każdego bitu w kodzie gry, co do każdego wydanego dźwięku, co do każdego odtworzonego piksela i co do każdego wciśnięcia przycisku, jak gracz reaguje, reakcji emocjonalnej, jeśli jeszcze dodatkowo streamuje, Mając te informacje, będą mogli robić gry, gry, kolejne gry, kolejne gry, kolejne gry. Nieskończona porcja gier, które nigdy się nie będą nudzić, dlatego, że po prostu będą wiedzieć, kiedy gracze się nudzą, w jakich momentach, w jakich proporcjach trzeba tutaj ułożyć momenty jakieś dynamiczne, żeby gracza za bardzo nie zmęczyć, czy jakieś wolniejsze. I to w dodatku jeszcze pomijamy ten cały obszar testowania, poszukiwania jakichś błędów. Testerzy nie muszą pisać jakichś raportów, które potem są interpretowane przez deweloperów. Bez robienia grafiki, bez robienia muzyki, bez pisania fabuły, bez niczego. Wystarczy, że Google powie sztucznej inteligencji: zrób grę dla danej demografii, pomyśli tam przez kilka godzin i zrobi grę, która będzie po prostu dyszką, która trafi w wasz gust. Więc z punktu widzenia graczy może mieć to bardzo pozytywny skutek. Wyobraźcie sobie, że przejdziecie jakąś grę, bardzo się wam podobała i dostajecie od razu następną, kolejną, która bardzo wam się podoba. Po prostu taki nieskończony strumień 10 na 10. Zapowiada się całkiem nieźle, co nie? Tylko wtedy jest jeszcze pewien problem. Mianowicie, jeśli Google uzyska taką dominację poprzez produkowanie najlepszych gier w jak najlepszej ilości, zostaje pewien problem. Inni deweloperzy stracą pracę. Najwyżej zostaną jacyś hobbyści, co po prostu tak z pasji będą chcieli przelać swoje pomysły do postaci gry, ale takie większe tytuły AAA albo AA, no cóż, wydaje mi się, że mogą nie przetrwać tej całej dominacji. Chyba że ich jedyną przewagą właśnie będzie fizyczny sprzęt, który znajduje się w domu albo w rękach w przypadku przenośnych konsol graczy. To może być właściwie ich jedyna szansa na takie odratowanie. Więc może to doprowadzić do niesamowitego monopolu Google'a. No i jeśli Google będzie miało taki monopol, to będzie oznaczało, że ich sieć neuronowa nie będzie karmiona nowymi danymi. Te gry w końcu w pewnym momencie zaczną się robić takie same. Zaczną się robić nudne, powtarzalne. Jednakże wydaje mi się, że i ten problem Google jest w stanie obejść. Dalej utwierdzając swój monopol, przez który nie upadnie praktycznie nigdy. Mianowicie mogą robić tak zwane eksperymenty AB. Jednemu graczowi dadzą lekko zmodyfikowaną wersję gry w taki sposób, a drugiemu graczowi dadzą inaczej zmodyfikowaną. I na podstawie tych elementów losowych będą w stanie stwierdzać, co właśnie się bardziej podoba tym graczom. Tylko właśnie, jeśli wszystko będzie tak dobre i nie będzie żadnych kaszanek, no to czy nasze standardy się nie podniosą niesamowicie? Ewentualnie, co właśnie z ludźmi, którzy uwielbiają gry, które są tak złe, że aż dobre? No, ale to jest niesamowita nisza, a nisze nie są aż takim źródłem bogactwa, jak mogłoby na to wskazywać.
Jest jeszcze jedna kwestia Google Stadia, którą chciałbym omówić. Mianowicie cenę. Nawet jeśli Google będzie miało z tego niesamowite straty, że po prostu będzie dawało kasę deweloperom, żeby robili gry na Stadię, ale gracze nie będą za to zbyt dużo płacili, i tak wyjdą na plus. I tak na dłuższą metę wyjdą na plus, kiedy zaczną robić te własne gry. Więc możemy się spodziewać, że podczas następnej generacji konsol Google wyciągnie naprawdę ciężkie działa. Będą naprawdę dużo płacić wielkim deweloperom, żeby portowali swoje gry na Stadię. Będą płacili duże pieniądze, żeby ich własne studia ręcznie produkowały gry przez jakiś czas. I do tego jeszcze mogą te gry dawać za śmiesznie małe pieniądze. Więc mogą tym w dosyć nieuczciwy sposób wykończyć konkurencję, tylko dlatego, że na razie nie muszą zarabiać. Bo teraz jeszcze są w fazie zbierania danych. Jednakże jest jednak pewne światełko w tunelu, jeśli chodzi o monopol Google'a. Mianowicie Microsoft kombinuje tutaj coś podobnego. I jeszcze to mi się podoba w Microsoftie, że oni nie bardzo się przejmują tym, żeby wszystko było ekskluzywne tylko na Xboxach. Również bardzo dbają o pecety, więc osobiście w tej kwestii bardziej kibicuję Microsoftowi. Co prawda na pecetach też będę mógł grać w gry od Google'a, więc też nie byłbym stratny. Jeśli Microsoft i Google będą się tłuc o ten rynek proceduralnie generowanych gier i będzie można w to grać właściwie na wszystkim, czy na telefonie, czy na tablecie, czy na tablecie z dorobionym trackpadem. Jak dla mnie, jeśli ten cały projekt się uda, to sam plus, dostaję więcej lepszych gier, w które będę mógł grać na swoim pececie, ale mimo to na samym początku nie zamierzam inwestować w Stadię, nie zamierzam grać gry na tym, bo jestem pecetowcem przyzwyczajonym do cywilizowanych 60 klatek na sekundę, a nie jakieś 30, które prawdopodobnie będą, jeśli będzie opóźnienie tak na poziomie 32 milisekund. To tak mniej więcej by wychodziło te 30 klatek. To już w sumie konsolowcy by to zaakceptowali. Ja nie. Ja potrzebuję 60. No i mam niesamowitą awersję do wszelakich subskrypcji. Wolę wydać znacznie większe pieniądze na Steamie za konkretną grę, ale nie lubię po prostu takiego łańcucha u szyi. A wy? Co myślicie o tym całym projekcie Google Stadia? I co myślicie o tej mojej teorii na temat długofalowego planu Google'a? Napiszcie w komentarzach. Na razie i trzymajcie się mocno!